Być może kiedyś miałeś wrażenie, że szedłeś przez życie, ale nie wiedziałeś dokładnie dokąd. Dni i godziny kumulują się, mijają zbyt szybko, a sens, kierunek wydają się oddalać, zagubione pośród zmartwień, pośpiechu, nieskończoności pochłaniających nas zadań. A potem to, co naprawdę ważne, zostaje odłożone na później. Musimy jednak pamiętać, że istnieje większy plan, boski zamiar, który nas angażuje. Tak, jest cel dla mnie, dla ciebie, dla każdego z nas. Nie chodzi tylko o upływ czasu, o przeżywanie dni, jakby były pustymi rutynami. Czeka na nas coś znacznie głębszego, o wiele bardziej przemieniającego. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak Bóg chce wykorzystać twoje życie? Być może w pewnym momencie poczułeś wołanie, niewytłumaczalny impuls, ale stałeś w miejscu, nie wiedząc kiedy i jak zacząć. To fakt. Bóg chce zabrać cię w miejsce, które wywiera wpływ. Chce uczynić twoje życie narzędziem transformacji, wykraczającej poza to, co możesz sobie teraz wyobrazić. Ludzie wokół ciebie, te sytuacje, które wydają się nie mieć rozwiązania, mogą zostać dotknięte i przemienione przez ciebie. Ale aby tak się stało, musisz porzucić rozpraszacze, wymówki, które cię paraliżują i przestać odkładać na później to, co należy zrobić. Co cię powstrzymuje? Co powstrzymuje cię przed zrobieniem pierwszego kroku? Możliwość wzięcia udziału w czymś większym jest tu i teraz. Czy jesteś gotowy porzucić wszystko, co oddala cię od Bożego celu? Bo czas mija, a często decyzje odkładamy na później, czekając na idealny moment, podczas gdy Bóg jest już obecny, gotowy nas prowadzić, gotowy dokonać w nas i przez nas czegoś wielkiego. Nie zostawiaj tego na później. Szansa jest teraz. Pamiętajcie o tym, co jest napisane w drugim liście do Koryntian, rozdział trzynasty, werset czternasty. Łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boża i społeczność Ducha Świętego niech będą z wami wszystkimi. To przesłanie wykracza poza wiarę teoretyczną. Chodzi o życie tą łaską, odczuwanie tej miłości i doświadczanie stałej obecności Ducha Świętego w każdym wyborze, na każdym kroku. Nawet najtrudniejsze kroki, które w dotyku przypominają ciężkie skały, mogą stać się lżejsze, gdy wiesz, że nie idziemy sami. Ja sama czułam się bezsilna, zniechęcona, myśląc, że podążam złą drogą. Ale nawet w tych chwilach to Bóg mnie ukształtował, nauczył, prowadził. Nie daje nam misji i nie opuszcza nas. On idzie obok nas, poprzedza nas, podtrzymuje nas. A kiedy to zrozumiałem, zdałem sobie sprawę, że moje życie, moja służba, każdy krok, który stawiam, w rzeczywistości należał do Niego.
Byłem po prostu zarządcą czegoś znacznie większego, niż mogłem sobie wyobrazić. A jednak ta wielkość nauczyła mnie, że sami niczego nie osiągniemy. Trzeba zaufać Bogu, ale także nauczyć się dzielić ciężar z innymi, aby więcej ludzi mogło być częścią tej drogi. Przechodziłam przez tak trudne chwile, że myślałam nawet, żeby rzucić wszystko. Pośród choroby, odizolowany i osłabiony, wydawało się, że nie ma wyjścia. Modliłam się, płakałam, a mimo to nic nie działo się tak, jak oczekiwałam. Ale to właśnie w tych chwilach Bóg przygotował mnie na coś większego. Nauczył mnie wartości prawdziwej komunii z Duchem Świętym, ponieważ życie z Bogiem nie polega tylko na czytaniu Biblii i od czasu do czasu na modlitwie. Chodzi o kultywowanie intymnej, autentycznej relacji. Duch Święty staje się zawsze obecnym przyjacielem, z którym dzielimy się myślami, niepokojami i wątpliwościami. To właśnie w tym okresie głębokiej komunii zacząłem rozumieć rzeczy, z których nigdy wcześniej nie zdawałem sobie sprawy. Odkryłam, że Bóg oczekiwał ode mnie więcej, ale nie w tym sensie, że mam robić wszystko sama. Chciał, abym zaufała innym, stworzyła zgrany zespół oparty na modlitwie, służbie i miłości do innych. I tak zaczęły powstawać komórki. Małe grupy ludzi, którzy spotykali się w domach, dzieląc swoje życie, modląc się razem, wzrastając w wierze. Nie chodziło już o dużą świątynię, ani o liczbę osób uczestniczących w nabożeństwach. Chodziło o przemianę życia w intymny, osobisty sposób. Bóg nie potrzebuje wielkich świątyń, pełnych ludzi, którzy ledwo się znają. Pragnie żywego kościoła w domach, w głębi każdego serca. Chce widzieć, jak się angażujesz, jak wpływasz na życie ludzi wokół ciebie. Może się to wydawać trudne, może się wydawać, że nie masz wystarczającej siły lub umiejętności, ale Bóg nie powołuje zdolnych, On umacnia tych, którzy są powołani. I często myślimy, że pewne rzeczy nie są dla nas, że nie jesteśmy w stanie. Ale Bóg posługuje się tymi, które społeczeństwo często ignoruje. Sam miałem ogromne trudności z zaakceptowaniem idei, że komórkami przewodzą kobiety. Kultura, tradycje, wszystko zdawało się przeczyć tej idei, ale kiedy Bóg przemawia, przynosi jasność i dodaje nam siły. Pokazał mi, że Duch Święty nie rozróżnia ludzi, wykorzystuje każdego, kto chce się poddać. Więc po co czekać dłużej? Czas oddać kontrolę, przestać myśleć, że wszystko zależy tylko od ciebie. Bóg jest gotowy do działania, ale potrzebuje twojego tak. Nie musisz być idealny, wystarczy chcieć. A gdyby tak zrobić ten pierwszy krok? Życie niesie ze sobą tak wiele wyzwań, tak wiele wątpliwości, że często zastanawiamy się, czy podążamy właściwą drogą, czy damy radę iść dalej. Ale mogę ci zagwarantować jedno. Nie chodzi o to, jak wiele myślisz, że możesz, ale o to, jak wiele Bóg może osiągnąć przez ciebie. Potrzebuję tylko twojego tak. I dokładnie to zrozumiałam w tej chwili.
Zdałem sobie sprawę, że dopóki będę sam dźwigał ciężar służby, cały czas starając się być silnym, nie będę w stanie ruszyć do przodu. Bóg chciał, żebym zaufała Jemu, ale także ludziom wokół mnie. Chciał, żebym nauczył się delegować, dzielić się obowiązkami. Było to dla mnie wielkie objawienie, bo zawsze uważałam, że muszę mieć wszystko pod kontrolą, tak jakby sukces Kościoła zależał tylko od moich sił, zdrowia i moich decyzji. Ale Bóg pokazał mi, że prawdziwy wzrost, zdrowy wzrost następuje, gdy pozwalamy innym ludziom również służyć, aby również rozkwitali w swoim powołaniu. I komórki zaczęły rosnąć. Małe grupy zebrały się, modliły, wzmacniały się nawzajem i zaczęło się dziać coś niezwykłego. Ci, którzy kiedyś byli tylko częścią dużego tłumu, zaczęli łączyć się na głębszym, bardziej osobistym poziomie. Czuli się widziani, słyszani, kochani. W rezultacie coraz więcej ludzi odczuwało pociąg do tego środowiska miłości i komunii. To właśnie wtedy Kościół zaczął naprawdę się rozwijać. Ale to nie stało się z dnia na dzień. Były tygodnie, miesiące, lata ciężkiej pracy, nieustannej modlitwy i ufności w to, co Bóg czyni. Każde małe zwycięstwo, każde świadectwo transformacji pokazywało mi, że jesteśmy na dobrej drodze. Nawet gdy moje zdrowie wydawało się być przeszkodą, nawet gdy lekarze mówili, że powinnam się poddać, Bóg mnie wspierał. Przywrócił mi siły choćby na kolejny dzień, na kolejny tydzień. I tak krok po kroku zbudowaliśmy coś większego, niż mogłem sobie wymarzyć. Pamiętam, kiedy zacząłem widzieć rezultaty pracy w komórkach. Ludzie przyprowadzali na spotkania przyjaciół, rodzinę i sąsiadów, a wielu przyjęło Jezusa jako swojego Zbawiciela. To było jak fala duchowego odrodzenia, która się rozprzestrzeniła. A najbardziej imponujące było zobaczenie, jak komórki te, podobnie jak w organizmie człowieka, rozmnażały się w sposób naturalny. Z jednej komórki powstały dwie, potem trzy i wkrótce nie dało się już zliczyć, ile osób było zaangażowanych w ten ruch. Tam zrozumiałem, że rozwój Kościoła nie jest już w moich rękach. To Bóg sprawił, że ono rosło. Był to Duch Święty działający przez tych zwykłych ludzi, przemienionych mocą Ewangelii. Moją rolą było po prostu dbać o wizję, wychowywać przywódców i ufać, że Bóg zrobi resztę. I On to zrobił i nadal to robi, ale wiesz, nie wszystko było łatwe. Chociaż służba kwitła, nadal dźwigałem ciężar pogarszającego się zdrowia. Były chwile, kiedy mdlałem w czasie podróży lub po długich nabożeństwach. Moja żona, która zawsze była przy mnie, również znosiła tę sytuację z ogromnym ciężarem, często czując się przytłoczona. Przez to wszystko wiedziałam, że Bóg jest z nami, ale nadal było to trudne. W niektóre dni modliłam się, prosząc Boga, aby uzdrowił mnie raz na zawsze. Widziałam, jak wielu ludzi zostało uzdrowionych podczas nabożeństw, tak wiele cudów działo się wokół mnie i zapytałam, Dlaczego nie ja, Panie? Dlaczego jeszcze nie zostałem uzdrowiony? Odpowiedź Boga była trudna do przyjęcia. Powiedział mi, że moje uzdrowienie nadejdzie, ale wcześniej mnie kształtował, łamał, uczył, jak całkowicie mu ufać, nawet w bólu. To nowe zrozumienie zmieniło moją perspektywę. Z czasem nadeszło moje uzdrowienie, a wraz z nim nowy etap. Poczułam się tak, jakby Bóg dał mi nowe tchnienie, nową możliwość kroczenia zgodnie z celem, który dla mnie przygotował. Ale tym razem z bardziej pokornym sercem, bardziej zależnym od Niego. Nie chodziło już o moją siłę, moje plany, moje marzenia. Chodziło o to, czego Bóg chciał dokonać i jak chciał to zrobić. A kiedy rozejrzałem się wokół siebie i zobaczyłem rosnące komórki i pomnażający się Kościół, wiedziałem, że to było dzieło Boga. Nowa świątynia była bez wątpienia ważnym kamieniem milowym, ale tym, co naprawdę mnie poruszyło, był ruch ludzi, rodzin zgromadzonych w swoich domach, modlących się, dzielących swoje życie. Tam, w małych grupach, Ewangelia naprawdę rozkwitła. To było tak, jakbym w końcu zrozumiała, czego Bóg przez cały czas próbował mnie nauczyć. Kościół to nie budynek, ale ludzie. A ci ludzie, połączeni ze sobą i z Duchem Świętym, mogą przemienić świat. Czas mijał, a nasiona zasiane w sercach tych ludzi pomnożyły się. Kościół rósł, a Bóg w dalszym ciągu pokazywał, że wszystko jest częścią Jego planu, znacznie wykraczającego poza to, co mogłem zobaczyć. Moją rolą było po prostu zaufać i podążać. W ten sposób na każdym nowym kroku uczyłem się rozpoznawać, że dzieło Boga nie zależy od nas, ale od chęci naszych serc do pójścia za Jego powołaniem. To On nas podtrzymuje, prowadzi i zabiera do miejsc, o których nawet nie marzyliśmy. Dni mijały, a wraz z nimi wyzwania i błogosławieństwa splatały się niczym gobelin utkany rękami Boga. Kościół wzrastał nie tylko liczebnie, ale także pod względem jakości życia duchowego, w prawdziwej komunii. Komórki nadal były bijącym sercem tego ruchu i ludzie znajdowali w nich intymność, której tak bardzo szukali. Każde spotkanie było okazją do zobaczenia przemiany nie na wielkich scenach czy wydarzeniach, ale w domach, w zaciszu salonu, gdzie ocierano łzy, składano ręce w modlitwie i dzielono się świadectwami wiary. Rozwój ten nie był jednak pozbawiony wyzwań. Im więcej osób przyłączało się do Kościoła, tym bardziej złożone stawało się zadanie zapewnienia, że nikt nie zostanie pozostawiony w tyle, a każda dusza otoczona opieką, na jaką zasługuje. Było to dzieło mrówki, ale właśnie w tym tkwiła prawdziwa esencja Ewangelii.
Bóg powołał nas, abyśmy byli dla siebie nawzajem pasterzami, dźwigali swoje ciężary, co stało się widoczne w każdym nowym przywódcy, który się pojawiał, chcąc otworzyć drzwi swojego domu i serca, aby przyjąć więcej ludzi. Było poczucie pilności. Miasto wydawało się płonąć, spragnione nadziei, którą mogła ugasić jedynie obecność Boga. I to właśnie to pragnienie każdego dnia pchało nas do tego, aby się nie zatrzymywać i iść naprzód, nawet gdy brakowało sił. Każde spotkanie modlitewne było wypełnione łzami, nie tylko z powodu osobistych próśb, ale także w intencji miasta, rozbitych rodzin, zagubionych dusz, które potrzebowały odnaleźć swoją drogę. Duch Święty działał z mocą. Czasami przerażało mnie uświadomienie sobie, jak rzeczy się działy, a my nie byliśmy w stanie ich w pełni zrozumieć. Cuda działy się w nieoczekiwanych miejscach, na placach, w kuchniach, na szpitalnych korytarzach. Boża obecność nie ograniczała się do ścian kościoła, ale rozprzestrzeniała się, dotykając życia w zakątkach, gdzie światło zdawało się nigdy nie docierać. Ciągle zadawałam sobie pytanie, jak to było możliwe, a odpowiedź zawsze przypominała mi o prostocie przesłania, które głosił Jezus. Powołał nas, abyśmy byli solą i światłem, abyśmy wyróżniali się gdziekolwiek jesteśmy. Jednak w środku tego intensywnego ruchu moje zdrowie nadal stanowiło wyzwanie. Powrót do zdrowia nie był szybki, a każdy nowy objaw przypominał mi, że wciąż jestem człowiekiem, że ciało ma swoje ograniczenia i że niezależnie od tego, jak bardzo dusza była spragniona wypełnienia swojej misji, były chwile, gdy ciało nie dawało sobie rady. Nie podążaj. I wtedy wracałam na kolana, prosząc Boga, aby odnowił siły, których już nie miałam. Zrobił to, ale w inny sposób, niż się spodziewałem. Zamiast natychmiastowego uzdrowienia dał mi spokój, którego potrzebowałem, aby zaakceptować ten proces, żyć dzień po dniu i widzieć, że nawet w bólu jest piękno. Moja żona była prawdziwym wojownikiem przez całą tę podróż. Wiele razy dźwigała ciężary, których ja sam nie mogłem unieść. Bywały noce, kiedy wracałem do domu po intensywnym nabożeństwie i zastawałem ją siedzącą przy stole, ze zmęczonymi oczami, ale z uśmiechem kogoś, kto wiedział, że jest częścią czegoś wielkiego. Widziałem jednak, że za tym uśmiechem kryje się głębokie zmęczenie, wyczerpanie, za które obawiałem się, że jestem odpowiedzialny. Noce, podczas których rozmawialiśmy, charakteryzowały się przedłużającym się milczeniem, jak gdyby każdy z nas dźwigał część ciężaru tej posługi. I nawet gdy nie padły słowa, wiedzieliśmy, że oboje potrzebujemy tej wymiany zdań, tego spojrzenia, które mówiło: jesteśmy w tym razem. Bóg w swojej nieskończonej mądrości zaopiekował się nami.
Wiedział, że nie tylko ja potrzebuję wsparcia, ale ona też. Było coś cudownego w sposobie, w jaki zapewniał pocieszenie, czy to za pośrednictwem przyjaciół, którzy pojawili się we właściwym czasie, czy też poprzez słowo zachęty, które płynęło pośród zmęczenia. I stopniowo zdaliśmy sobie sprawę, że nie jesteśmy sami w tej podróży. Kościół wspierał nas w sposób, jakiego sobie nie wyobrażaliśmy, z hojnością wykraczającą poza słowa. Modlili się za nas i w tych modlitwach była moc. To właśnie w tym okresie zacząłem dostrzegać, jak wiele w służbie naprawdę robiono wspólnie. Mógłbym głosić i przewodzić, ale to ręce wszystkich razem zbudowały ten fundament. Było tak, jakby każda modlitwa, każde słowo wsparcia było kamieniem wzmacniającym konstrukcję Kościoła. Ludzie nie przychodzili już do Kościoła tylko po to, aby usłyszeć przesłanie. Przyszli, aby żyć tym przesłaniem, aby być jego częścią. A cele, te małe spotkania rozproszone po całym mieście, stały się prawdziwymi schronieniami uzdrawiania. Pamiętam, jak kiedyś, odwiedzając jedno z takich spotkań, starsza kobieta, która w tragicznym wypadku straciła całą rodzinę, powiedziała mi, że właśnie tam, w środku tych spotkań, znalazła nową rodzinę. Powiedziała, że po latach ciemności znów poczuła światło i nadzieję, którą uważała za straconą na zawsze. Jego słowa po raz kolejny uświadomiły mi ogrom tego, co się działo. To nie było coś, co mogłem zaplanować i kontrolować. To był Bóg działający, ale wyzwania trwały nadal, bo życie jak zawsze niosło ze sobą burzę. Z każdym nowym krokiem pojawiały się nowe przeciwności. Walka o zdrowie, presja związana z rozwojem Kościoła, potrzeba bycia przy rodzinie. To był delikatny taniec, który wymagał więcej, niż mogłem zaoferować. Były dni, kiedy czułem się kruchy jak powiew wiatru, który miał zostać porwany przez burzę. I to właśnie w tych dniach odkryłam bardziej niż kiedykolwiek potrzebę polegania na Bogu i otaczających mnie ludziach. Moja żona na przykład przeżyła okres depresji. Widzenie, jak gaśnie błysk w jej oczach, było jednym z najtrudniejszych momentów w całej tej podróży. Ona, która zawsze była moim wsparciem i która trzymała mnie razem, kiedy nie mogłem, teraz potrzebowała mnie w sposób, na który nie wiedziałem, czy będę w stanie odpowiedzieć. Były noce pełne udręki, ciszy i modlitw, które zdawały się nigdy nie wychodzić poza sufit. I po raz kolejny jedyne, co nas podtrzymywało, to pewność, że Bóg jest przy nas, nawet wtedy, gdy nie odczuwamy Jego obecności tak, jak chcieliśmy. Ale dzięki temu wszystkiemu Kościół nadal się rozwijał. Cele, te małe iskierki światła rozsiane po całym mieście, nadal świeciły, a każde nowe świadectwo przemienionego życia było jak świeży powiew, który odnawiał nasze siły.
Widok tych, którzy kiedyś zagubili się w poszukiwaniu sensu w Bogu, przypomniał nam, że wszystko, przez co przeszliśmy, nie poszło na marne. Bóg stopniowo przywrócił moją żonę. Przyprowadził nowych przyjaciół, nowych braci wiary, którzy pomogli jej dźwigać ten ciężar. Zaczęła udzielać lekcji gry na fortepianie i właśnie tam, w prostocie nauczania muzyki, znalazła nowy cel, nowe życie. I po raz kolejny zobaczyłam, jak Bóg posługuje się prostymi rzeczami, aby nas uzdrowić i przypomnieć nam, że nie jesteśmy sami, nawet jeśli samotność wydaje się nas dusić. Służba się zmieniła, tak jak my się przekształciliśmy. Nauczyłam się delegować zadania i bardziej ufać ludziom, których Bóg postawił u naszego boku. Uświadomiłam sobie, że nie da się już zaopiekować wszystkimi i że nie oznacza to porażki, ale raczej zrozumienie, że ciało Chrystusa składa się z wielu członków, z których każdy ma swoją funkcję i swoją rolę do odegrania. Komórki, kiedyś tylko pomysł, stały się teraz centrum wszystkiego, co robiliśmy. Każdy przywódca, który się wyłonił, był odpowiedzią na modlitwę, dowodem na to, że Bóg sprawuje kontrolę. I tak mijały lata. A to, co kiedyś było małym, rozwijającym się kościołem, stało się punktem odniesienia, punktem świetlnym, który przyciągał innych przywódców, inne kościoły ze wszystkich części świata. Poczułam się mała w obliczu tego wszystkiego, a jednocześnie zdumiona widząc, co Bóg może zrobić z kimś tak kruchym jak ja. Złamał mnie, odbudował i wykorzystał do czegoś, czego nigdy sobie nie wyobrażałam. Dziś, kiedy patrzę wstecz, widzę każdą walkę, każdą łzę i każdy uśmiech jako część znacznie większego planu. Zrozumiałem, że sukces nie zależy od liczby, ale od dotkniętych istnień, od dusz, które odnalazły spokój. A przede wszystkim zrozumiałam, że to dzieło nigdy nie było moje. Zawsze pochodziła od Boga. Byłam tylko narzędziem i jakim zaszczytem było być przez Niego używanym. Niech ta wiadomość dotrze do Twojego serca. Niech i Ty znajdziesz siłę, żeby iść do przodu, powiedzieć Bogu tak, pozwolić Mu dokonać w swoim życiu tego, co tylko On może zrobić. A kiedy podróż wydaje się trudna, pamiętaj, Bóg jest tam, idzie obok ciebie, kształtuje cię, przygotowuje coś, co wykracza poza to, co widzą twoje oczy. Dzieło Boga nie zależy od naszych sił, zależy to od naszej chęci całkowitego poddania się Jemu i bycia naczyniami w Jego rękach. Obyś więc znalazła odwagę, by się poddać, zaufać i przemienić, wiedząc, że na każdym kroku, który zrobisz, On będzie tam, gotowy, aby dokonać niemożliwego. I w końcu zrozumiesz, że było warto. Udostępnij ten błogosławiony film, aby mógł poruszyć i pomóc innym, takim jak ty i ja. Czy chcesz jeszcze głębiej zagłębić się w wiarę i modlitwę?
Pobierz nasz ekskluzywny e-book o tym, jak wzmocnić swoją duchowość w obecnych czasach. Link znajduje się w komentarzach poniżej. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Z całego serca dziękuję za przynależność do naszej wspólnoty wiary. Jeśli chcesz jeszcze bardziej wesprzeć nasz kanał, rozważ zostanie członkiem. Tutaj zostawiam dwa inne filmy, abyś mógł kontynuować swoją duchową podróż i wzrost w wierze. Dziękuję i niech Bóg wam wszystkim błogosławi. Do zobaczenia wkrótce.